Witamy waszą wysokość i bardzo serdecznie zapraszamy.
Jest nam niezmiernie miło, że nas pan zaszczycił.
A, rozumiem. Zasypałyście całą szkołę śniegiem, żeby mi udowodnić, że rządzić zimą każdy może, tak?
Nie, chciałyśmy, żeby czuł się król jak u siebie.
Powiedz, nie rozdrażniłeś lub rozsierdziłeś ostatnio jakiegoś, ja wiem, trola czy jakiegoś innego czarodzieja?
Kobieto, co ty tu?
Powiedz, a?
Nawet mnie nie dotykaj, ty okropna zdradziecka wiedźmo!
A, król jest dość nieuprzejmy.
Krystal nie kłamała. Dzieje się z nim coś bardzo niedobrego.
Lepiej, żeby był przeklęty, bo jak nie, to sama łobuza przeklnę. Bierzmy się do pracy.
Northwind, co robisz? Zmień się!
A miśniesz, misiu misia?
Ech, co to ma w ogóle znaczyć? Przestań to powtarzać.
<laughs> Powtarzam, bo to strasznie śmieszne. A, fuj, lecę. Dobra, to co teraz?
Teraz, braciszku, sprawimy, że król zamrozi swoją córkę, jedyną spadkobierczynię tronu.